Zajmiemy się teraz obliczeniem pH elektrolitu amfiprotycznego. Jeżeli chodzi o taką olimpijską statystykę, to właściwie zawsze było to zapowiadane. Akurat w tej edycji, w której ja startowałem, czyli w 59., mieliśmy właśnie to zadanie w folderze wstępnym i ono później pojawiło się w bardzo podobnej postaci na finale i było warte aż 5 punktów. Czyli możemy wysnuć taki wniosek, że jest to dosyć trudne zagadnienie, chociaż wcale takim nie jest. Natomiast w dość niedawnej edycji, bo 69., obliczenie to pojawiło się bez zapowiedzi i to już na drugim etapie i było warte tylko 3 punkty. To bardzo dobrze pokazuje, jak przez ostatnie lata właśnie wzrósł poziom trudności, jeżeli tak obiektywnie spojrzymy właśnie na olimpiadę chemiczną. Dla nas oznacza to po prostu, że obliczenie, którego zaraz się tutaj nauczymy, jest po prostu kanoniczne, czyli trzeba je zawsze umieć. Natomiast jak zobaczymy, nie jest to nic nowego, co już do tej pory się nauczyliśmy. Jest to zwykła równowaga chemiczna, jeżeli potraktujemy to jak każde tego typu zadanie, że rozpiszemy wszystkie reakcje, które mają miejsce, zapiszemy wyrażenia na stałe równowagi, czy tam ewentualnie jakieś tabelki, to i tak poradzimy sobie z każdym układem. Pamiętajmy, że nie chcemy być jak typowi maturzyści, którzy po prostu mają schemat na każdy rodzaj zadania i oni muszą mieć po prostu właśnie schemat na wszystkie zadania, bo inaczej sobie nie poradzą. W naszym przypadku jest tego po prostu bardzo dużo, więc jakby nie da się w ten sposób do tego po prostu podejść. Jest to na pewno nieoptymalne podejście, więc chcemy po prostu rozumieć. Dlatego nawet jeżeli ktoś nigdy nie widział, jak się liczy pH takiego elektrolitu, to i tak potrafiłby tego typu zadanie rozwiązać. I na tym powinniśmy się skupić. Więc zacznijmy od tego, czym był w ogóle ten elektrolit amfiprotyczny. Otóż była taka sytuacja, gdzie ta nasza cząsteczka mogła zachowywać się zarówno jak kwas, czyli być dawcą protonu, jak i zasady, czyli być biorcą protonu. Klasycznym przykładem będą tu wodorosole i też aminokwasy. No i teraz na przykładzie wodorowęglanu sodu zapiszemy sobie wszystkie równania reakcji, które mają miejsce w takim roztworze wodnym, więc oczywiście będzie to dysocjacja naszej soli, którą traktujemy jako mocny elektrolit, więc proces ten zachodzi w 100%. Następnie HCO3- zachowuje się właśnie jako kwas i jest dawcą protonu i jako zasada w równowadze tutaj numer 3, gdzie ten proton przyjmuje. Oczywiście jak w każdym roztworze wodnym możemy jeszcze zapisać autodysocjację wody. Zazwyczaj ją przy obliczeniach pomijamy.
No i tutaj, jeżeli chodzi o reakcję drugą, no to jest to drugi stopień dysocjacji dla kwasu węglowego, więc jest to stała Ka2. Natomiast w trzeciej reakcji, jak na to sprytnie spojrzymy, że tak powiem, to jest to po prostu przeciwna reakcja do właśnie pierwszego stopnia dysocjacji kwasu węglowego, więc można to zapisać jako 1 przez Ka1 i wychodzi nam właśnie ta równowaga numer 3. No i autodysocjacja wody to wiadomo. I teraz zapiszę jeszcze raz wszystkie te reakcje wraz ze wszystkimi stałymi. Naszym celem jest wyprowadzić wzór na stężenie jonów wodorowych dla takiego elektrolitu, zakładając, że jego stężenie wynosi C. Więc możemy zapisać takie równanie. Całkowite stężenie jonów wodorowych, z którego będziemy liczyć pH, to jest jakby liczba tych zielonych H+, które powstają w reakcji drugiej i patrząc po stechiometrii, powstanie tyle samo tych zielonych H+, co anionów węglanowych. Stąd one się właśnie tutaj pojawiają w tym równaniu. I teraz w trzeciej reakcji jony H+ z kolei się zużywają i zużyje się ich dokładnie tyle, ile powstanie kwasu węglowego. Dlatego jest minus H2CO3, kolory oczywiście nie są przypadkowe. I H+ powstają jeszcze w czwartej reakcji i powstaje ich tyle samo, co jonów OH-, tak? Więc dlatego tutaj też mamy plus OH-, czyli to jest całkowite stężenie jonów H+, które powstają w reakcji drugiej i jest ich tyle samo co węglanów, które zużywają się, stąd ten minus w reakcji trzeciej i zużyje się ich dokładnie tyle, ile powstanie kwasu H2CO3 i H+ tworzą się jeszcze w reakcji czwartej, powstaje ich tyle samo co jonów OH-. I to podpowiada nam, że z tej równowagi potrzebuję wzór na stężenie węglanów, stąd na stężenie kwasu węglowego, a stąd na stężenie jonów OH-. I podstawiamy, czyli to jest stężenie węglanów, to jest stężenie H2CO3, a to stężenie OH-. I teraz możemy zrobić takie uproszczenie, że właśnie bazując na tej pierwszej reakcji, stężenie soli jest równe stężeniu od razu kationów sodu i anionów HCO3-. Zazwyczaj te dwie reakcje zachodzą w dość małym stopniu, więc możemy po prostu założyć, że to stężenie równowagowe tych wodorowęglanów jest mniej więcej takie samo jak stężenie soli. Więc wtedy nasze równanie przepisujemy w ten sposób, czyli zamiast pisać równowagowe stężenie HCO3-, możemy zapisać stężenie soli, które jest nam po prostu znane. No i dalej rozwiązanie tego równania jest już proste. Możemy na przykład obustronnie pomnożyć przez H+, następnie pomnożyć sobie przez Ka1, żeby się pozbyć tego ułamka. I teraz przeniesiemy te H+ do kwadratu na jedną stronę. Możemy wyprowadzić je przed nawias, zostanie nam Ka1 dodać C razy właśnie te H+ do kwadratu. Dzielimy żeby właśnie H plusy zostały po jednej stronie i pierwiastkujemy, mamy ostateczny wzór na stężenie jonów H+ dla elektrolitu amfiprotycznego i to jeszcze łącznie z uwzględnieniem tego procesu autodysocjacji wody, który często będzie można pominąć, ale o tym za chwilkę. Co jest natomiast najważniejsze? Działa tutaj jakby ta metoda, którą robimy od zawsze. Po prostu wystarczy zapisać wszystkie reakcje, wszystkie stałe równowagi i zawsze jesteśmy w stanie rozwiązać każdy układ, tak? Wiadomo, że jak się przerobi taką prezentację z tego elektrolitu amfiprotycznego, no to jest po prostu łatwiej to wszystko rozwiązywać. Natomiast kluczowe jest to, że nie można się uczyć, zresztą jak właściwie każdego wzoru w chemii analitycznej, na pamięć, ponieważ abstrahując od tego, że jest to po prostu głupie, tak, bo nic z tego nie rozumiemy, to wystarczy, że będzie to jakiś wodorofosforan, diwodorofosforan i już są trzy możliwe stałe, tak, bo kwas fosforowy jest kwasem trójprotonowym, więc będziemy mieć Ka1, Ka2, Ka3 i ten wzór się może pozmieniać, tak? Ja przykładowo nie wiedziałbym, jak wyglądał ten wzór, tylko musiałbym też sobie zapisać właśnie wszystkie te równania reakcji i go sobie wyprowadzić, tak? Wiadomo, zajmuje to troszkę więcej czasu, no ale po prostu siłą rzeczy nie jesteście w stanie się tego wszystkiego nauczyć. No i właśnie nie o to nam chodzi, więc pamiętajmy, jak zwykle stawiamy na rozumienie. Ten wzór można oczywiście uprościć i zobaczymy sobie teraz to na tym slajdzie, czyli jeszcze raz przepisałem wzór, który nam przed chwilą wyszedł i co możemy zauważyć. Jeżeli stężenie jest znacznie większe niż K1, no a bardzo często tak właśnie będzie, to wówczas tutaj mianownik nam się po prostu uprości, bo C będzie znacznie większą liczbą niż K1, więc w mianowniku zostanie po prostu samo C, tak? Czyli w ten sposób nam zostanie ostateczna forma. Przy czym pamiętajmy, że tu po drodze już było jedno uproszczenie, tak? Kiedy robiliśmy wyprowadzenie tego wzoru, że równowagowe stężenie wodorowęglanów, tak? Przyjęliśmy sobie, że jest równe C, więc jakby pamiętajmy właśnie o tym. I teraz możemy jeszcze wyprowadzić sobie Ka1 przed nawias tutaj, więc to już taki drobny zabieg kosmetyczny, natomiast on nam pomaga zauważyć kolejne uproszczenie, bo jeżeli KW jest znacznie mniejsze niż ten drugi człon, czyli CKA2, no to można to po prostu też uprościć. Wtedy w tym nawiasie zostaje nam samo CKA2 i to się upraszcza właśnie do tej postaci, a że tu jest stężenie i tu jest stężenie, to ono nam się ładnie skraca. No i osiągnęliśmy właśnie wzór na stężenie jonów H+, który jest bardzo wygodne, ponieważ ono nawet nie zawiera w sobie stężenia, czyli nawet stężenie nie jest nam potrzebne, aby to obliczyć.
I to jest właściwie taki najprostszy wzór. I jeżeli już ktoś miałby się jakiegoś uczyć, no to znowu to byłaby powiedzmy taka najbardziej sensowna wersja, aczkolwiek pamiętajmy, że właśnie dla fosforanów może być inaczej, a poza tym skąd mamy wiedzieć, kiedy te uproszczenia stosować, tak? Więc możemy zobaczyć to na przykładzie konkretnym. Niech to będzie wodorosiarczan sodu. Mamy podane dwie wartości pKa i będziemy chcieli obliczyć właśnie wartości pH dla dwóch różnych stężeń. Raz weźmiemy takie dość wysokie 0,2, a drugi przypadek to będzie właśnie roztwór rozcieńczony 10 do minus 6. Więc będziemy używać tych trzech wzorów. Ten najbardziej dokładny, ten taki nazwijmy średnio uproszczony i ten maksymalnie uproszczony. Więc najpierw podstawiam stężenie równe 0,2 i najpierw podstawiam do tego najdokładniejszego wzoru. Mam nadzieję, że tu się nigdzie w obliczeniach nie pomyliłem. To jest oczywiście najgorsza rzecz, jaka się może przydarzyć na olimpiadzie, że się człowiek już postarał, natrudził, wyprowadził te wzory i po prostu przy podstawianiu do kalkulatora jakiś tam błąd się dzieje. Musicie też zawsze brać na to poprawkę, że takie rzeczy będą wam się działy na olimpiadzie i dlatego nigdy nie można się uczyć, że tak powiem, na styk, tak, że ja chcę mieć 50-60%, bo musicie mieć właśnie taki bufor bezpieczeństwa, raz, że dojdzie jakiś stres, a dwa, że właśnie będziecie popełniać jakieś takie głupie błędy. W każdym razie w przypadku tego stężenia równego 0,2, to czy policzę według pierwszego wzoru, tak jak mam tutaj, czy według tego drugiego wzoru i według najbardziej uproszczonego, to właściwie wyniki wychodzą takie same. Czyli wtedy nie ma sensu bawić się w ten najbardziej skomplikowany wzór. Ale jeżeli weźmiemy stężenie już takie małe, to licząc to najbardziej dokładnie wychodzi 6,44 nasze pH, co ma sens, bo pH wyszło tutaj praktycznie równe 7, jakby to była czysta woda, no bo tu mamy stężenie bardzo, bardzo malutkie. A zobaczcie, że jak już liczymy tymi wzorami uproszczonymi, to wychodzą wartości, no można by powiedzieć, idiotyczne, tak? Czyli wniosek jest taki, że w przypadku tych rozcieńczonych roztworów, no to już nie możemy stosować tych uproszczonych wzorów, co oczywiście jasno wynika z samych tych wzorów, tak? Więc to jest dosyć intuicyjne. I teraz wcześniej każdy układ też wyprowadzaliśmy sobie na podstawie tabelki i tabelki były najbardziej intuicyjne, bo kiedy my się uczyliśmy o równowadze chemicznej, no to właśnie najpierw je poznawaliśmy I one są dla nas takie najbardziej intuicyjne, najprostsze. I mówiliśmy sobie, że jest w nich jeden minus. One po prostu często prowadziły do takich wyrażeń matematycznych, z którymi my nie do końca umieliśmy sobie poradzić, albo nawet jeśli byśmy umieli, to po prostu było to bardzo czasochłonne. A my też musimy na olimpiadzie ten czas szanować. Ale spróbujemy, zobaczymy, jakby to właśnie wyglądało. Więc na początku sól jako mocny elektrolit, no to na początku mamy stężenie równe C, tych jonów jest po 0, no i jako mocny elektrolit wszystko przereagowuje, 100% dysocjacji, czyli tego zostaje 0, a tych mamy po C. Następnie HCO3- zachowuje się jako kwas i właśnie dysocjuje z oddaniem protonu, czyli przepisuje, że wodorowęglanu jest C, tego jest 0 i 0, no i przereagowuje jakieś X tego wodorowęglanu, powstaje X H plusów oraz X anionów węglanowych. I jeszcze jednocześnie zachodzi reakcja w drugą stronę, gdzie ten H plus możemy przyjąć, więc zapisujemy sobie wodorowęglany jako C minus X, przepisuję również H plusy, których jest X. No i tym razem musimy użyć drugiej niewiadomej, ponieważ to jest inna równowaga o innej wartości stałej, więc używamy sobie powiedzmy Y jako niewiadomej, czyli wodorowęglanów przereaguje Y, to wtedy H plusów również przereaguje Y i powstanie w tym czasie Y kwasu węglowego. Więc podpisujemy stałe równowagi, to już było i teraz podstawiamy z tabelki. Stężenie H plusów jest równe X minus Y. Pamiętamy, że do każdej stałej równowagi zawsze wstawiamy te stężenia już równowagowe, czyli po napisaniu wszystkich reakcji i wszystkich tabelek. Stężenie węglanów to X, a stężenie wodorowęglanów to jest C minus X minus Y. I tak samo w drugiej reakcji. Tutaj troszkę tak głupio to podpisałem, bo X minus Y to są H plusy, tu z lewej, a tu z prawej, tak? A to jest stężenie wodorowęglanów. W każdym razie, jak teraz to zepniemy, to mamy układ równań, który da się rozwiązać, bo znamy te dwie wartości stałych, więc mamy dwa równania, dwie niewiadome, ale jest to równanie bardzo, bardzo nieprzyjemne, bo to układ równań kwadratowych, więc naprawdę myślę, że bardziej dla entuzjastów matematycznych, bo na pewno w warunkach takich olimpijskich zajęłoby nam to po prostu zbyt dużo czasu. I jeszcze takie inne podejście, czyli można powiedzieć trzecią metodę, jeszcze zobaczymy, jak to zrobić. Jeżeli rozpiszemy sobie właśnie te wszystkie nasze reakcje, które się dzieją w roztworze wodorowęglanu sodu, to w sumie jest 6 niewiadomych, tak? I to są właśnie te stężenia. I Możemy przypomnieć sobie równanie, które wyglądało analogicznie jak w rozpuszczalności sobie je wprowadzaliśmy, czyli całkowite stężenie tych wodorowęglanów to jest suma po prostu tych wszystkich węglanów, bo wpuszczamy po prostu jakąś ilość tych HCO3-, tak, w postaci tej soli i po prostu część ulegnie przemianie do kwasu węglowego, część do anionów węglanowych, a część pozostaje jakby nieprzereagowana, tak? Natomiast ta suma pozostaje stała, stąd właśnie to pierwsze równanie. To już było wcześniej, więc już tego nie będę dokładnie tłumaczył. Tłumaczyliśmy sobie to na odpowiednich tabelkach. Z kolei z reguły elektroobojętności, którą też już właśnie wcześniej wprowadzaliśmy, pamiętamy, że suma stężeń kationów równa się sumie stężeń anionów, przy czym pamiętamy, aby uwzględnić ładunki. I wiadomo, że skoro stężenie soli było C, to stężenie sodu jest też równe C, z tym sodem nic się już dalej nie dzieje. Więc ja to równanie numer 2 mogę przepisać po prostu z tym C zamiast stężenie kationów sodu. I teraz to, co możemy zrobić, to od drugiego równania odjąć równanie pierwsze i wówczas otrzymamy dokładnie to samo równanie, które było na pierwszym slajdzie, kiedy wyprowadzaliśmy sobie właśnie wzór na to pH. Czyli to było stężenie węglanów, to było stężenie kwasu węglowego, a to jonów OH- i dalej się liczy dokładnie tak samo, jak widzieliśmy to wcześniej. Więc myślę, że mamy to w bardzo wyczerpujący sposób przeanalizowane, bo zrobiliśmy ten elektrolit amfiprotyczny na trzy różne sposoby. Wybierz sobie oczywiście taki, który tobie najbardziej odpowiada, ale zawsze zalecam, żeby chociaż raz przeliczyć każdym sposobem, tak żeby samemu sobie udowodnić, że to wszystko działa. Wtedy moim zdaniem to nasze rozumienie jest najbardziej pełne. I najfajniejszy przykład zostawiłem na koniec, bo tak jak mówiłem na początku, to nie chodzi o to, że my teraz znamy schemat na liczenie pH elektrolitu amfiprotycznego, bo nie było w tym tak naprawdę nic nowego. To tak jak mówiłem, wystarczy rozpisać wszystkie reakcje, wszystkie równowagi i tak byśmy sami umieli rozwiązać ten przykład. Bo to, co tu się działo, to były po prostu reakcje równoległe. I podobnie możemy potraktować kwas borowy. To nie jest przykład elektrolitu amfiprotycznego, ale jest to podobny przykład w tym sensie, że jednocześnie kwas borowy będzie ulegał dwóm reakcjom. On może się zachować jak kwas Bronsteda, wówczas stała równowagi wynosi tyle i może się zachować jak kwas Lewisa. Mamy tutaj podane właśnie ujemne logarytmy z tych stałych. I mamy obliczyć pH dla kwasu borowego o stężeniu równym 0,1. Więc rozpisujemy sobie reakcję. Raz zachowuje się jak kwas Bronsteda, zwykły dawca protonu, a raz zachowuje się jak kwas Lewisa. Tutaj typowo się zapisuje BOH 4 razy wzięte, ale zapisałem tak, bo mi po prostu było wygodniej. I teraz zapisuję wyrażenie na stałą Ka1, tutaj na stałą K i Całkowite stężenie jonów H+ to suma tych zielonych H+, których jest tyle samo co H2BO3, stąd ten człon w tym równaniu, oraz dodatkowo stężenie tych niebieskich H+, których jest tyle samo co H4BO4-. Dlatego to właśnie całe równanie nam powstało, tak? Czyli całkowite stężenie H+ to H+ z pierwszej reakcji, które są równe tym anionom, i stężenie H+ z drugiej reakcji, które są równe tym anionom, co wynika ze stechiometrii. Dzięki temu wiem, że z pierwszej reakcji potrzebne mi stężenie H2BO3-, a z drugiej reakcji potrzebne mi stężenie H4BO4-. Więc w takim razie podstawiam za stężenie H2BO3 i H4BO4 i robię dokładnie to samo uproszczenie, co było w przypadku tego wodorowęglanu sodu, że stężenie równowagowe tego kwasu borowego jest takie samo jak to stężenie początkowe. Tu oczywiście można by użyć tego samego argumentu, który w maturze używaliśmy, czyli jak podzielę stężenie, czyli nasze 0,1 przez te stałe, czy to Ka1, czy K, to wychodzi wartość znacznie większa niż 400, więc zdecydowanie można tak założyć, tak? Tutaj stopień przereagowania tego kwasu borowego będzie bardzo mały, a samo stężenie jest wysokie, więc możemy tak założyć. No i dalej to już jest prosta sprawa, wystarczy przemnożyć przez H+. Wyciągnąłem tutaj jeszcze stężenie przed nawias, pierwiastkujemy i mamy wzór na stężenie H+, w zależności od obu tych stałych oraz od stężenia. I jak podstawimy te dane z zadania, to wychodzi tutaj pH 4,94, no czyli właśnie takie słabo kwasowe. Więc moim zdaniem super przykład, bo obrazuje dość właśnie podobny motyw, chociaż można powiedzieć troszkę prostszy, bo nie ma jakby tego odejmowania, tak? W tym amfiprotycznym jest jakby o tyle to, nazwijmy to, trudne, że raz te H plusy powstają w jednej reakcji, a raz się zużywają, no ale to tak naprawdę nie jest jakby nic skomplikowanego. No i uważam, że to właśnie bardzo fajnie uzupełnia całą tą chemię analityczną. Teraz powinniśmy być właściwie gotowi na każdy układ.